Jo człowieki, z tej strony Bury i witam was w filmiku, który ma być krótką informacją, która prawdopodobnie wiele zmieni w waszych życiach. Nagrywa się dźwięk? Nagrywa się dźwięk, dobra. Mianowicie, słuchajcie, ostatnio sobie pod y, filmem moim trzydziestym odcinku przeczytałem coś takiego: stary, idź pograj na łatwym, bo z takim progresem nie przejdziesz tej gry nigdy, zamiast porobić misję do najemników dawnego obozu sekcji, to od razu stałeś nowicjuszem. Te słowa ugodziły w moje ego, mianowicie człowiek ma rację. O Boże, poczekajcie. Teraz macie <laughs> obraz, sorki, teraz macie obraz. Ten komentarz. Ziomuś ma rację, Styksu, masz rację, rzeczywiście. Tutaj spieprzyłem sprawę, powinienem robić questów, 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 o czym zawsze, zawsze powtarzam. Na rzeczniku właśnie expi się na misjach, nie potworach. To zauważyłem już dawno, że potwory gówno dają. Dużo o tej grze jeszcze nie wiesz, więc polecam ci zagrać na jakimś łatwiejszym, żeby zobaczyć, czego nie warto robić, co zostawić na później i tak dalej. To wszystko jest ok. I to nie jest hejt, tylko moja opinia. I na początku tak sobie myślałem, że to jest hejt, ale w sumie masz rację. To powiem wam tak, facet ze wszystkim ma ofic- oficjalnie rację, nie? Tu moja żona napisała. Ym... I tak, i, i jestem teraz w stanie robienia nowego save'a, mianowicie na poziomie normalnym gram. Wydaje mi się, że na tym normalnym robię na tyle szybko progres, że, że już niedługo będą kolejne odcinki z Gothica. Wyobraźcie, że teraz nic nie ma i nie będzie jeszcze chwilę, bo muszę nadrobić to, co nie chcę was kolejny raz od początku wrzucać let's playa całego, tylko zrobię to wszystko, co tutaj i po prostu w trzydziestym pierwszym odcinek będzie już, może nie wszystko dokładnie, ale już mniej więcej na tym samym progresie będę co tutaj. I wrzucę wam na normalnym poziomie i nie będziemy grali nekromantą, zagramy najemnikiem, bo mi się strasznie podobają złote zbroje, bo jarają mnie i, i zawsze jednak wolałem walczyć mieczami, wiecie. Magia nie jest moją stylą. Chciałem zobaczyć, bo nekromanta, bo nekromanta i tak dalej, ale nie. Może kiedyś w przyszłości zagram jeszcze nekromantą, zrobimy drugi let's play z tego, ale to gdzieś później, później, później. Na razie zagramy najemnikiem, bo lubię łowców smoków, lubię najemników i tak dalej, i tak dalej. Mam zamiar lecieć w dwuręczny miecz i kuszę i tutaj już w tą stronę idę, w tę stronę idę na moim save'ie, czyli już mam trzydzieści zręczności, trzydzieści siły, piętnaście walki bronią dwuręczną. Ogólnie idzie naprawdę fajnie. Exp jest normalny, na normalnym poziomie exp jest bardzo zbliżony do tego z podstawowej Nocy Kruka, jeśli nie ten sam, nie pamiętam dokładnie, chyba trochę większy jest, znaczy jest chyba delikatnie trochę większy. Jest przyjemnie, gra się naprawdę przyjemnie i idzie mi to sprawnie. To jest, to, to będzie let's play, który wam się spodoba i myślę, że Styksu też, jeśli to oglądasz, oglądasz wszystkie te odcinki, to będziesz zadowolony, bo będzie jednak progres. Ja rozumiem, że może się nudzić kolejny odcinek, gdzie ja mówię sorry, ale może nie mieć progresu, bo ja sobie nie radzę. Tylko będzie normalnie progres, a jedyny brak progresu może być prze-, będzie przez to, że na przykład nie będę wiedział, jak dokładnie wykonać tego questa, ale to po jednym odcinku napiszcie mi, jak to zrobić, ja będę wiedział i polecimy z, z koksem dalej, prawda?
W takim razie dzięki za wasz czas, mam nadzieję, że taka decyzja z mojej strony nie będzie dla was niepocieszająca, bo jednak rzeźnik to było wyzwanie i mogło to być fajnie, ale jednak chciałem poprowadzić let's play, który może być bardziej interesujący ze względu na progres, śmiechy i tak dalej, niż na jęczenie moje, że e, kurwa, znowu, e, na strzałem nie mają, e, nic nie mogę zrobić, e, nie? Więc będziemy lecieć do przodu. To wszystko z mojej strony, życzę wam miłego dnia i do usłyszenia. El do Presidento, V C O.